Witam. Na wstępie pragnę podziękować za wszystkie dobre słowa skierowane pod moim adresem. Nie sądziłem, że wstawianie przeze mnie tu audiobooków spotka się z tak pozytywnym odbiorem. Muszę jednak przypomnieć, że moim celem nigdy nie było prowadzenie kanału z audiobookami, a jedynie wypchnięcie w sieć danych, które nazbierały się przez lata i które zacząłem tracić przez uszkodzenia dysków i degradację płyt C D oraz D V D. W sporej części udało mi się to zrobić i pomimo tego, że nie dobrnąłem jeszcze do końca, to z przyczyn niezależnych ode mnie muszę skończyć. Mój leciwy już komputer przez ostatni rok pracował na wysokich obrotach, renderując filmiki i w okresie świątecznym udał się na wieczny spoczynek. Gram w stare gry, które bez problemu dźwignie dość leciwy laptop, do gier mam też konsolę, dlatego nie wyłożę trzy i pół tysiąca złotych po to, aby mieć sprzęt do montowania audiobooków, który składa dwunastogodzinny materiał w rozsądnym czasie. Nie zaryzykuję też przeciążenia laptopa, bo zostanę zupełnie bez komputera. Kanał pozostaje zarówno tu, jak i na Rumble. Prawdopodobnie postaram się wrzucić co jakiś czas nowy audiobook, audiobook, ale będzie to bliżej trzech rocznie, a nie tak jak do tej pory od kilku do kilkunastu miesięcznie. Jeśli kiedyś okaże się, że potrzebuję jakiś w miarę mocny P C i będę zmuszony kupić, to wrócę tu i zaleję Was potężną dawką audiobooków. Jednak na razie nic na to nie wskazuje. Postaram się jeszcze kupić jedno nagranie Mike'a Resnicka i chętnie się nim z Wami podzielę. Potem najprawdopodobniej nastąpi długa pauza. Pozdrawiam i życzę miłego słuchania tego, co do tej pory wstawiłem.